Witajcie kochani. E, dziś wojna, znów Rosjanie o swojsko brzmiącej nazwie This is Sparta. <laughs> Typowo rosyjska. E, no dobra, zobaczmy, kogo można przyatakować. No nie wiem, wracamy do mono. Już chyba <laughs> na dłużej. Chyba że coś znowu pójdzie nie tak. To zobaczymy. O, dobra, wybierzmy sobie kogoś. O, ciężki wybór. O, może tego. Na dzień dobry ekipa czerwona. No, jak to przeciwko zielonemu tankowi, nie? Zobaczymy, jak pójdzie. Oddziałki damy wolnej manie, damy obronne, żeby długo, długo, długo wytrzymali. No i dobra. Wrzucamy środek, ładnie cztery czerwone powinny wystarczyć na L K N N, dobra. E, mamy smoka, to powinno nam odpalić Grazul i może Marianę. No nie tylko Grazul, ale poszło combo. Na razie nie ma za bardzo czym strzelać, dobra. Ułożyły się pod Ryszardem. Także huknie nas ten chłopak. Niestety kieł też odpalił. Dobra, mamy od y, Grazul obronę przed efektami, także nie zabolało nas to walnięcie Ryszarda tak aż mocno. Ładnie weszły. No i znowu leczymy. I tą prawą stronę staram się cały czas. Ładnie. Znowu trzy klocuszki pod Ryszardem. No myślę, że pomimo niebieskiego powinny, o nawet nie powinny, a wystarczyło. <laughs> Minionek go trzepnął. Dobra. No i zostali sami leczący, także miejmy nadzieję, że nie uda im się uleczyć. No teraz tylko kłanie sprowokować, żeby tej... Kurczę, a zobaczcie, jakie kombo akurat weszło. O, na szczęście nie zdążył Wiwiki uzdrowić. A sam to już chyba nie da rady. Ciach, ciach, ciach. Powinno chyba... A, odrodzenie weszło, kurczę. No niestety, ci wojownicy tak już mają, ale to wystarczy jeden klocek, dobra. Nawet już nie korzystałem z umiejętności. Dobra, pierwsze zwycięstwo. Fajnie się rozpoczyna ta wojna. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ho, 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 ho. Szukamy, szukamy.
No niektóre wyglądają te ekipy tak sobie, <laughs> ale z reguły z takimi tak sobie to idzie też tak sobie. Dobra, tu weźmiemy niebieskich. Także trzy razy Magni, Kiryl i Król Artur. A myślę, że Arturowi dajmy ten oddział manowy. Kiryl niech się broni. A ten oddział, ta, ten oddział z maną w sumie niepotrzebny Magniemu, on i tak jest szybki. Więc zobaczmy. Mm, dobra. Z dołu podciągniemy sobie niebieski. Wiemy, że na zielonego to tak sobie, ale na niebieskiego jeszcze gorzej. Weszło kombo pięknie. Dobra, jest dużo niebieskich klocków. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Ale się uwzięli na niego. No dobra, coś trzeba strzelać, bo... Ale kombo, kurczę. No, ukatrupią. Normalnie nas ukatrupią. Dobra. Torna, Lianę i Jean-François. Mamy pod nim trzy klocki. To powinno wystarczyć. Uleczymy. No i spróbujmy Vivikę, ponieważ Domincja to jest łotrzyk, czyli będzie próbowała unikać naszych umiejętności specjalnych. Przepraszam za chrypkę, bo troszeczkę jestem zaziębiony. Hmm, także będzie głos jeszcze niższy niż zwykle. I może trochę będę posmarkiwał albo inne różne ciekawe dźwięki wydawał. <laughs> No dobra, wracamy do walki. Domincja tu ciężko się broni, widzicie, pomału próbuje nas eliminować. Ale mamy cztery klocki, jeden w nią. To odpali wszystkich. O, jeszcze kombo z dołu. No i dobra, Kiryl ją osłabi. Magni dokończy. O, jest unik. Dobra, to Artur też unik, zobaczcie. No i dopiero za trzecim razem udało się ją pokonać. No dobra, nie zmienia to faktu, że druga wygrana. No i kogoś sobie tu jeszcze ucelujemy. No może tego z Melendorem na czele. Tak myślę, fioletowi chyba się tu sprawdzą. Kostium. Gdzie tu jest nasza Sartana? No i Quintus. Oddziały w porządku, mi się wydaje.
I ciach. O, jest trochę fioletowych. O, zrzućmy coś. Fioletowe na prawej, tu po, znaczy na lewej, po prawej może jakiś właśnie diamencik. Pięknie. No dobra, i zaczynamy koszenie. O, strzelmy w tą żółtą, będzie z głowy. Myślę, że Melendor nie przeżyje diamentu. Tak jest. Poszło combo, oby ich nie odpaliło tylko. No i dobra, Tibertus, Quintus. Leczenia na razie nie potrzebujemy, ale w sumie <laughs> w sumie nie ma co z tym zrobić, więc Ryszard odpalał, więc dlatego osłoniłem częściowo naszą ekipę Aeronem. No i to walka bez historii w ogóle. Bardzo ładnie i szybko nam poszło. Dobra, trzy zwycięstwa. Bardzo fajnie tym razem się udało i zapraszam na drugą część wojny. No i kolejne trzy ataki, kochani. Troszeczkę już przebrane towarzystwo. Mocno prowadzą Rosjanie, no ale spróbujemy ich troszeczkę chociaż doścignąć. Oj. Kusi mnie ten, ten człowiek. <laughs> Drugi raz go zaatakuję. Zresztą chyba często tak mam, tak mi się wydaje, że jak nie robię sześciu ataków od razu, to jak robię po jakimś resecie, często tych samych atakuję mm, graczy co wcześniej. Dobra, monozielony, czyli Kamrat, Margaret, Liana, Kadilen i Melendor. Pomieszajmy troszkę oddziałami. Melendor dostanie ten defensywny. Zastanawiam się nad tym oddziałem Ninja. On ma bardzo duży atak. Czy właśnie nie dawać yy, Kadilen, która jest u mnie bardzo mocno wyboostowana i atakuje wszystkich. Dawałem go Lianie i generalnie ok. Natomiast nie wiem, czy to właśnie na Kadilen nie będzie lepiej działało. Nie wiem, co myślicie, powiedzcie. Może ktoś ma takie doświadczenia z tymi oddziałami. Dobra, mamy w Ryszarda i już diamencik pod Ryszardem, także dziękujemy mu za grę. Odpaliło to naszych. Elkanen próbuje troszeczkę tutaj się ratować. Jedziemy Kamratem. A nie, Kamrat nie odpalił. No to dajemy Kadilen, Margaret. No i kogoś zobaczmy, kogo tu wykończyć. Może leczenie. Mamy dużo klocków.
Dobra. No myślę, że można było w Sartanę, ale wtedy zostałby kieł. Wtedy mielibyśmy już trzy klocki pod nią z diamentu, dlatego nie wykorzystuję jeszcze tego diamentu. Ciachniemy tu. No, nie wiem, kończyć tą Wiwikę, bo to się źle z reguły kończy, zostawianie tych, e, zostawianie tych <laughs> leczących bohaterów. Dobra. Liana dokończyła Sartanę. I fajnie, czwarte zwycięstwo. Także idę na razie jak w masełko. Ładnie pasują klocki wreszcie, wreszcie od dawien dawna. Tutaj czterysta to nie wypada chyba atakować. Chociaż tak naprawdę, no nie wiem, czy ważniejsze to, żeby atakować mocnych przeciwników, czy żeby zdobyć punkty. To też jest zawsze pytanie. Z drugiej strony często z tymi słabymi, w cudzysłowie mówiąc, przeciwnikami, czy nisko, e, nie wiem jak to nazwać, no nisko, niskie punkty na drużynie są, to często właśnie źle się gra, bo <laughs> oni często wygrywają. Dobra, Kirilla bez kostiumu, ponieważ Insarnia będzie miała obniżenie defensywy. Weźmiemy tu dla przekoru niebieskich drugą drużynę. No nie wiem, przydałby się tu jeszcze jakiś pięciogwiazdkowy bohater, ale w sumie czeka do ulepszenia tak naprawdę chyba Ryszard i nie wiem, czy nie jakiś jeden Magni, no nie wiem, samych Magnich niedługo będę miał. Także na razie się wstrzymałem z tymi niebieskimi, czekam na jakiegoś może ciekawszego bohatera. E, dobra, no nie ma niebieskich. Teraz gra nas tutaj nie pociesza, jest w środku złożenie. Och, szkoda, że tu nie wszedł. Niebieski klocek w lianę. Uch, już się pozbyliśmy leczenia. Dobra, mamy trzy klocki w Elenę. Ale zabrakło ciut, ciut, żeby ją, żeby ją załatwić. Dobra, weszło trochę klocków. Może wystarczy, żeby... Tak, dobra, jeden klocek wystarczył. Próbujemy lianę, mamy trzy klocki w nią. Oj, zabrakło. Chyba że wejdzie jakieś kombo. Oj, brakło, brakło, brakło. Jeszcze Vivikę odpaliło. No dobra, nie wiem, czy się z kimś nie pożegnamy, a raczej na pewno, bo Sartana też odpala. O, to może nawet z dwoma. No prawie. Dobra. W sumie można było Borila zostawić, bo Yy, nikt nie odpalał teraz, nie, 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 nikt nie atakował, nawet zwykłym atakiem. Nie spojrzałem na to. No ale trudno. Gramy dalej. Mamy kontratak, może się nadzieją. Dobra, w lianę. Jech. No nie, no te komba po prostu. Oj, na szczęście. <laughs> No ale teraz to już nie wy... O, jeszcze przeżył. Zobaczcie, jaki jest z niego twardziel. Skubaniutki. No dobra. Teraz przydałoby się załatwić tą Sartanę dokończyć, bo Viviki raczej nie. Jak ona zacznie uleczać, to trzeba będzie się zmywać, ale to chyba, chyba nie doczekamy tego. Tak jest, teraz Sartana już nas załatwi. Tak jest. No to trudno, trudno. Porażka, ważne, że Vivika nie uleczyła ich, bo praktycznie na maksa zdrowie by zyskali. No i trudno. Pierwsza porażka. No to została nam jeszcze ekipa chyba żółta, nie? Jeśli dobrze pamiętam. No to spróbujmy tutaj Telurię posmyrać tą żółtą ekipą. No, e, tradycyjną tą ekipę bierzemy, ale już ostatnio biorę dwie Viviki zamiast Justice. Jedna, widzicie, zrzuca efekty z przeciwników, druga zrzuca z nas, z nas efekty. Także tak się wymieniają. A w sumie odpalają w tym samym momencie, kiedy odpalałby, czy odpalałaby Justice. Zobaczymy. A dobra, jest parę klocuszków na dole. Podciągniemy niebieskimi żółte. Cyk, dobra, mamy jeszcze jedno złożenie, ale podciągniemy, może coś więcej wejdzie. Prawa. Kombo, dobra, o, nawet się złożyły. Teluria chyba już odpala. Na szczęście my już jesteśmy odpaleni. Spróbujemy tego Cypriana zdjąć, żeby nie dawał tej głupiej jego kontrataku. Jun w Juna, nie udało się z tym Cyprianem. No i klocków też za dużo nie mamy. Dobra, zrzucamy środek tradycyjnie. W nadziei, że coś nam tutaj wskoczy. Ale no jak na złość, widzicie. Jak na złość. Wszystkie kolory oprócz tego, który nas by interesował. Dobra, jeden klocek Cypriana wystarczył. Trzy się ułożyły w Telurię. I to odpali naszą resztę. Mamy cztery w Telurię. June, mam nadzieję, że... No niestety, miałem nadzieję, ale się nie udało, ale mamy dużo leczenia.
Obniżenie defensywy. Teluria odjechała. Dobra, spróbujmy dokończyć tego Juna z obniżeniem defensywy. No nie udało się. <laughs> Dokończmy go, bo on będzie nam tutaj naprawdę bruździł. Znowu nie mamy klocków, także zrzucamy tu sobie w pustkę. Mamy gdzie grać po lewej stronie. Diamencik po prawej, ale zostawmy to. Potrzebne nam klocki. Dobra, jest. Bo za chwilę nam Leonidasa załatwią. No i dobra, ciachamy, ciachamy. Ach, mogłem Juna jeszcze odpalić. Dobra, zajmijmy się tym, co jest bliżej, łatwiejszy do trafienia teoretycznie, czyli Ryszard. Dobra, mamy trzy złożenie w pustkę, więc odpali to nam Leonidasa. Ciachnijmy tego Ryszarda, troszeczkę many mu zejdzie. A, teraz ładnie. Mamy smoka i o, ładnie klocki się ułożyły. Teraz spróbujemy tyra troszeczkę przetyrać. Vivica jedna, June. No coś mu tam weszło, dobra, trzy klocki powinny wystarczyć tu, dobra, mamy, aj, nie zdążyłem, <laughs> nie zdążyłem z Leonidasem, już odpalił sobie e, tego, to duchowanie. No i co, albo go kończyć, albo czekamy. Myślę, że można by chyba poczekać z tym. No, mamy akurat trzy klocki, to będzie Leonidas i Vivica z obniżeniem defa. On stracił ten swój status ducha. To może wystarczy. Ojej, widzicie, to są ci wojownicy. <laughs> Odrodzenie i jeszcze może naprawdę nam nabrudzić, zwłaszcza że on sam się leczy, nie? Ale mamy na szczęście pod nim klocków trochę. No i się udało. No i się udało. No i dobra, pięć do jednego. Całkiem, całkiem poszło. No, myślę, że, że to będzie dobra wojna. Ciekawe tylko, czy wygramy. Dobra, kochani. Zapraszam Was w takim razie na podsumowanie.
I podsumowanie, kochani. No niestety <laughs> tradycji stało się zadość. Mój wynik najlepszy, sojusz przegrywa i to no pięćset pięćdziesiąt punktów ponad, także ee, słabiutko. Znaczy no w zasadzie bez szans można powiedzieć, byliśmy. E, zobaczmy, u nas aż sześć ataków zostało. No sześć ataków teoretycznie, ale raczej nie u nich wszystkie. sześć ataków to nie wiem, dziewięćdziesiąt parę punktów to było za zwycięstwo. To no <laughs> można by się zastanawiać, ale myślę, żebyśmy i tak nie wygrali, bo sześć zwycięstw ciężko jest odnieść. Zobaczcie, jak punktowała cała reszta. No jest Bolek zero, także hmm, chyba zapomniał o wojnie. No trudno, każdemu się od czasu do czasu zdarzy coś tam zawalić. No trudno, kochani. Porażka. Wojna poszła ogólnie <laughs> mi nieźle. I cóż, no dzięki za obejrzenie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia.